Jesteśmy aktualnie w Zakrzowie na konferencji pod tytułem Dobra jest więcej i to jest takie hasło, które, yy, którym chcemy się dzielić, bo gdzieś tam tętni nam głęboko w serduchu. Ja osobiście mam takie doświadczenie, mimo różnych trudności, które, które mnie spotkały, niepełnosprawności, straty ręki i nogi, też pewnego takiego załamania i, i, i takiego okresu w życiu, kiedy wydawało mi się, że, że nic pięknego już mnie nie czeka, że się nie nadaje, że jestem brzydki, gorszy, w ogóle po prostu byle, byle jaki. Miałem przeogromne szczęście trafić na ludzi, którzy mnie zainspirowali do walki o swoje życie, trochę do spełniania marzeń, ale też do zaangażowania na rzecz, na rzecz innych ludzi.
Spotykamy się na trzydniowych warsztatach w ośrodku Caritas w Zakrzowie. Chcieliśmy zaprosić młodzież z terenu całej Małopolski do udziału w warsztatach, które mają im pomóc przede wszystkim w realizacji działań wolontariackich, działań projektowych, działań prospołecznych. Dzisiaj niezwykle istotnym wymiarem, myślę, funkcjonowania szkoły jest funkcja wychowawcza. Staramy się przygotowywać w Małopolskim Centrum ofertę doskonalenia dla nauczycieli, ale także realizujemy projekty dla uczniów. Jednym z tych projektów jest projekt Dobra jest więcej.
Bardzo dobrze.
Super, Super jest.
Pozytywna energia.
Dużo miłych ludzi, miła atmosfera, otoczenie super, czuć taką, taką chęć do tych zajęć i wszystkiego, więc...
Belgijka. Chodzenie po schodach po obiedzie, naprawdę najlepsze.
Dzisiaj jest koncert.
Najlepszy jest koncert.
Prowadzę panel dyskusyjny razem z Piotrkiem Żyłką i Jasiem Melą. Rozmawiamy o tym, czy można i jak zorganizować dobro. Myślę, że jest to taki ciekawy temat, szczególnie we współczesnych czasach, gdzie tego dobra naprawdę potrzebujemy z każdej strony, takiego zjednoczenia w nas i wspólnego działania i właśnie takich dobrych rzeczy, które płyną zarówno z, ze struktur takich zorganizowanych, jak wolontariaty, które są tutaj dzisiaj z nami obecne, ale też indywidualnie, czy to w social mediach, czy gdzieś tam w swoich lokalnych społecznościach. Także y, zachęcamy do brania udziału w takich wydarzeniach i organizowania dobra na każdy możliwy sposób.
Bardzo interesujące były świadectwa właśnie zaproszonych gości, na przykład Jaśka Meli albo Pauli z TikToka.
Naprawdę bardzo fajni ludzie i miło spędzony czas.
Chcemy przez to spotkanie tutaj z młodymi zainspirować ich, zainspirować nauczycieli, zainspirować wychowawców do tego, że warto pomagać i że dobra jest więcej.
Lekcja, jaką ja e, wyciągam z ulicy, towarzysząc osobom doświadczającym bezdomności, bo to my robimy, to to, że im więcej dajemy sobie czasu, żeby się poznać, żeby pojawiła się między nami jakaś taka przestrzeń bezpieczna zaufania, tym więcej dobrego się dzieje, jeżeli ten czas faktycznie sobie dajemy. I dlatego też tak ważne są takie wydarzenia jak tutaj, kiedy teraz spotykamy się z kolei z młodymi wolontariuszami i dajemy sobie czas, żeby porozmawiać o tym, o motywacjach, dlaczego działamy, dlaczego angażujemy się wolontariacko, co, zna nas w ogóle, co, co dla nas w ogóle znaczy dobro i towarzyszenie właśnie ludziom w różnych trudnych sytuacjach.
Wierzymy, że dobra może być więcej.